To teraz czas, panowie, byśmy porozmawiali o Plus Lidze. Znamy już wszystkich półfinalistów. Zaskoczenie mogło być tylko jedno. Delekta mogła pokonać Jastrzębski Węgiel, ale zaprzepaściła swoje szanse. Pierwszy mecz wygrała, w drugim wygrać powinna była, w trzecim również. Nie powiodło się, to też myślę, że doświadczenie wzięło górę i, i po prostu Jastrzębie odprawiło drużynę Piotra Makowskiego.
Więcej sił przede wszystkim zostawili sobie Jastrzębianie. Rzeczywiście w tym ostatnim czwartym meczu w Jastrzębiu ta armia Piotra Makowskiego już była naprawdę przetrzebiona. Tam nie miał kto grać, nie mieli siły. Jeszcze dopadła ekipę grypa żołądkowa, którą no, gdzieś przyniósł do, do zespołu Fin Antti Siltala. Zielony na boisku Stefan Antiga oczywiście robił co, co mógł, ale jemu także, także zabrakło i to wykorzystali Jastrzębianie, a ale nie w czwartym meczu Delekta przegrała półfinał, przegrała wcześniej, przegrała przede wszystkim podczas drugiego meczu w Bydgoszczy w hali, w hali Łuczniczka.
Czyli Wojtek, tak naprawdę nie mamy żadnych niespodzianek. Czwórka, jaką wytypowalibyśmy przed sezonem, będzie biła się o medale.
Tak, te wszystkie papierowe nasze rozważania i kalkulacje e, sprawdziły się w stu procentach, ale no nie jest to wielki wyczyn, że tak powiem, bo potencjał sportowy, ten papierowy i nie tylko praktyczny, okazał się decydujący, choć no tutaj powtórzę wasze słowa, faktycznie Delekta była bardzo bliska i nie tylko miała szansę, wręcz powinna. Powinna wygrać, była w pewnym momencie zespołem lepiej grającym od Jastrzębskiego Węgla i gdyby nie te nie tylko sportowe zawirowania, zresztą w jednym i w drugim klubie, plus ta sytuacja zdrowotna, to, to, to mogło wyglądać inaczej, no ale jest jak jak jest, Jastrzęb, Jastrzębski Węgiel się obronił i dalej będzie walczył i zdaje się ich forma będzie rosła, a Delekta teraz będzie miała bardzo trudny moment.
Delekta, która zmierzy się ze Skrą Bełchatów w półfinale, w drugiej parze Asseco Resovia z Zaksą Kędzierzyn-Koźle i, i gdzie tu faworyci? Ta bełchatowsko-jastrzębska para, no to to jasne, to siedmiokrotny z rzędu mistrz Polski, chyba że się nie zgadzacie z tym.
Nie, nie, no jest absolutnie faworytem P G S Skra Bełchatów. Zobaczymy oczywiście, bo, bo na pewno pewien szczyt formy trener Jacek Nawrocki szykował na finałowy turniej Ligi, Ligi Mistrzów Siatkarzy. Zobaczymy, czy teraz będzie jakiś dołek, czy nie, czy, czy jeszcze na tym przygotowaniu uda się, uda się zagrać.
Na razie to, to dni wolne po wygranej w trzech meczach rywalizacji ćwierćfinałowej z Politechniką. Zawodnicy dostali naprawdę sporo oddechu.
No zobaczymy, bo byli w formie zawodnicy P G S Skry Bełchatów, tego nie można powiedzieć i zobaczymy, czy przez te kilkanaście dni jeszcze w środku święta, więc tak to wszystko jest poszatkowane i zobaczymy, czy, czy te formy, czy te dyspozycje uda się utrzymać. Natomiast y, mam wrażenie, że czas działa na korzyść Jastrzębskiego Węgla, bo tam było sporo kłopotów zdrowotnych. Michał Łasko już wrócił, Zbyszek Bartman jeszcze nie wrócił do, do dobrej dyspozycji, zresztą w tym czwartym meczu z Delektą w pewnym momencie opuścił parkiet i, i w jego miejsce grał Brazylijczyk Luciano Boszko. Zatem Ja spodziewam się mimo wszystko ciekawej konfrontacji i te słowa, które podgrzewały atmosferę przed ligą Michała Łaski, no teraz będzie mógł po raz kolejny wraz z swoją drużyną się wykazać, czyli zobaczymy, co ta gra, co ta Skra potrafi i Skra za dużo już nawygrywała w Polsce. Czekamy zatem na, na ciekawe pojedynki w tej parze.
Wojtek, to ty teraz spróbuj wytypować faworyta w tym drugim zestawieniu Rzeszowian i Kędzierzynian. Moim zdaniem jest bardzo trudno tutaj. Właściwie to w pięciu meczach może się to rozstrzygnąć i, i też ta waga, ta szala może to na jedną, to na drugą stronę się wahać.
I tak byśmy chcieli, bo byłoby to potwierdzenie, że mamy już kilka zespołów grających nie dość, że na wysokim poziomie, równym i że potencjał sportowy obu, obu tych zespołów i Kędzierzyna i, i Rzeszowa jest, jest równy. Trenerzy mają ciekawych rezerwowych. Tutaj może mały plus jest ostatnio po stronie Resovii, bo trener Kowal dość głęboko sięgnął do rezerwowych, którzy nagle stali się szóstkowymi zawodnikami. To może mieć znaczenie. Pamiętajmy, to są w krótkim czasie rozgrywane mecze, tak jak Jurek wspomniał, jeszcze przedzielone świętami, których zawodnicy nie będą mieli. Jest wykluczone, żeby prawdopodobnie no, krótka wizyta w domu i zdaje się tylko w niedzielę, bo to się nie da po prostu tego inaczej zrobić. No, potencjał sportowy bardzo fajny. Wiemy, jaką siatkówkę właściwie w pierwszej i środkowej fazie sezonu grało Azaksa. To była naprawdę siatkówka miła dla oka, nowoczesna, kombinacyjna, bym powiedział taka podparta inteligencją, może czasami pozbawiona tej dynamiki i siły, ale tylko w niektórych krótkich fragmentach. I jest im potrzebne do ich gry na pewno wzorowe przyjęcie i, i dużo tych technicznych elementów. Natomiast Resovia ma czym się czasami obronić, bym powiedział, taką brutalną siłą, w której będzie przeważała, ale czy ta siła pokona technikę, to będziemy mieć zderzenie troszkę takie, bym powiedział, ale w dużym cudzysłowie oczywiście, e, siatkówki powiedzmy rosyjskiej w tym starym stylu, czy brazyli- z brazylijską, czy francuską.
Albo ener- enerdowskiej bym nawet powiedział.
No ale nerdowskiej to musiałbym tylko mówić do, nawet nie do ciebie, bo jeszcze byłeś wtedy w kołysce.
Nie, nie, tak wcale nie było. Pamiętam jak, oczywiście pamiętam jak mur berliński runął, także wcale taki, słuchaj, wcale taki młody z Jurkiem nie jestem, jak ci się wydaje.
Widziałeś N R D grające w siatkówkę? To oni już wtedy w siatkówkę nie grali.
Dobrze, panowie.
Nie, mów za siebie.
<laughs> Kto w finale?
No ja chyba postawię na, na Resovię ze Skrą.
Oj, Jurek?
Ja nie, nie, od, nie odważę się wskazać finalistów.
Bo jedzie do Jastrzębia, także no, będzie miał ciężko.
Nie, nie, o, o, oczywiście Skra jest, jest, jest zawsze głównym kandydatem do tego, żeby w tym finale zagrać, zdobyć mistrzostwo.
Ja jadę do Resovii.
Z drugiej pary absolutnie nie, nie powiem. Tu, tu będą decydowały, myślę, te, te, te niuanse siatkarskie, o których mówimy i, i też, i też zdrowie. Jeśli nie przydarzy się nic złego tym podstawowym, kluczowym zawodnikom, to, to będzie naprawdę, naprawdę fajne, fajne, jeśli chodzi o widowisko siatkarskie.